Hej kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem S4T4NUS i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Pograjmy w Mafię. Edycja ostateczna. Moi drodzy, w poprzednim odcinku, jak pamiętacie, musieliśmy ukraść federalnym skrzynię. Skrzynię z cygarami, w których podobno według Dona miały być diamenty. Kiedy jedna ze skrzyń się rozwaliła, zobaczyliśmy, że tam jednak nie ma diamentów, a są tam narkotyki. No, nie posądzalibyśmy Dona o tego typu działalność, no ale cóż, no, mamy co mamy. Poli wciąż marzy o napadzie na bank, tak więc, moi drodzy, zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy, ale już widać, że nasz przyjaciel Tom już się zastanawia nad tym, czy mu pomóc, czy nie pomóc i tak dalej. Także zobaczymy. Zobaczymy wszystko, co się po drodze wydarzy, moi drodzy. Tak więc zapraszam was na ten odcinek. Jeżeli tylko wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i piszcie w komentarzach, co sądzicie. A jeśli nie subskrybujecie kanału, zachęcam do subskrypcji. A teraz, moi drodzy, lećmy do świata mafii. Zapraszam. Praca po godzinach, rok 1938. Jak świat światem wymyślili nadgodziny, nie?
Plan stays the same.
Right. I take care of the crowd. You handle the manager. Threats don't work.
Czyli jednak biorą się za ten bank, cholera.
Do what you gotta do. Keys on 'em.
We dwóch? Może nie być mądre.
So you teller sound the alarm. How long do we get?
5 minutes. Maybe more. Before the cops show.
What if it all goes to hell?
I'm not fucking around, Tom. You hear gunshots down at the vault. Don't come up. It's the money or nothing at all.
Pierdziele, no to będzie grubo. Chociaż jakieś maski byście sobie założyli. Cokolwiek.
We doing this?
We're doing it.
Everybody down.
I go wryło. Tak się.
Everyone down on the floor! Get the fuck down! Not you, ladies. Stay where we can see your pretty faces.
Anybody moves, I'll pop 'em. Get the manager.
No i dobra, bawimy się.
I need you all to stay on the ground. I see movement, people start getting shot.
Dobra, którędy ja mam do menadżera się wpieprzyć? Tu są jakieś schody, dobra.
We all want everyone to get to go home and hug their kids tonight, right?
Dzień dobry.
No heroes.
Jebut.
With me, down to the vault.
Not today.
I'll do whatever you say.
No kidding around. You all got that?
No one needs to get hurt.
No właśnie o to chodzi. Nikomu nie musi stać się krzywda, chodź. A, to muszę go mieć ciągle na muszce,
Keep moving.
What are you doing?
dobra. No.
This make you feel big? Beating on a little guy?
It's making me feel rich, and the little guy gets to walk away if he doesn't do anything stupid.
O, w sumie dobrze mu powiedział.
How many guards at the vault?
One.
He gonna shoot?
I don't know.
If I see a gun, he gets a bullet. So you tell him to stand down. It's all on you.
Mhm. No dobra. A tam Jerry pewnie śpi z kanapkami. Zazwyczaj tak się dzieje, jeśli chodzi o strażników, nie?
Everything okay?
Tyle czasu nic się nie działo, to się nic nie stanie.
Manager here's being good and cooperative. We're all doing what we're told, aren't we, buddy? Keep moving.
You won't get away with this. Your sort never do.
You just worry about yourself. You want to see your daughter graduate from high school?
You!
Mhm.
I'm watching you!
Keep your hands where I can see 'em and tell your guard to do the same.
No właśnie tak się zastanawiam, czy tam jest jeden strażnik, czy jest ich więcej. Pewnie będzie więcej. No jeden to ściema.
Remember, when we get to your guard, you tell him to drop his gun. You got that?
Mhm.
Listen to me very carefully.
Tam jest jeszcze drugi.
I need you to put down your...
Widziałem rękę zza filara.
Boys! Shoot him!
I got him!
No dobra. Tak bardzo tego, żeście chcieli, proszę bardzo.
He's coming after
No i dobra, gdzie jest ten zarządca? Ktoś mi powie? Dobra, tu apteczki nie potrzebuję na razie. Amunicji za bardzo chyba też tak nie do końca. No to co? Tu chyba będzie się skitrał zarządca, czy nie? Dzień dobry.
Vault key's on the table. No one else has to die. I don't have to die.
Takiś kozak z ciebie. Proszę bardzo. A to jest kolejna apteczka, dobra. Okazało się, że nie jest potrzebna, super. Dobra, otwieramy skarbiec. A w skarbcu mamona.
Jesus, Mary and Joseph.
Ja na miejscu tego zarządcy zamknąłbym go w skarbcu. <laughs> I dupa.
Quit your moaning!
Oho. Chyba polizaj się trochę szybciej pojawiło.
The cops are here!
Kasiora jednak jest trochę ciężka. No wiemy, tylko którędy.
Get the money. It's time to go.
Wiedziałem. No i co? Dobra, leżeć. Dobra. O, w mordę, ilu was tu? Jeszcze ktoś? Ja pierdzielę.
Let's go, Tommy.
Co let's go, co let's go? Ty wy mi dajcie lepiej karabin. No oni tu wszyscy mieli praktycznie te tomegony. Biorę to, biorę co dają. Tu strzelba, to nie, strzelby nie chcę. Myślę, że Tommy Gun będzie spoko. A, dobra. Co, na co czekamy? Cicho być, tu apteczka leżała. Apteczka to raz, a dwa. Tutaj w pomieszczeniu z boku bardzo dobrze jednak, że ja tej amunicji nie brałem wcześniej, bo mi się teraz przyda. Dobra. Which way, which way? This way, dobra. No, no, no. Biegniemy, biegniemy. Co suspect, co suspect, ty?
Station! Everyone! Pin them down! Don't let them escape!
Co jest za dużo? No, jak będę miał taką celność, to my w ogóle nie ujdziemy z życiem. Dobra.
3200 DPI.
O, od razu lepiej.
Dobra, w razie czego zawsze mogę się cofnąć na dół. Bo tam apteczkę widziałem. No jeszcze jeden, dawaj. No wychodź, wychodź, wychodź. I to szybko. Mam cię, dobra. Cofam się po tę apteczkę. Bo tu się apteczka mi bardzo przyda. Znaczy cofam się tylko i wyłącznie z tego względu, bo wiem, że już tu <laughs> raczej nie wrócę. Już nie będzie takiej opcji, żebym tu wracał, także lecimy. Mhm. Ktoś tu jeszcze jest? Nie? Wszyscy martwi, dobrze. Którędy teraz? Tędy? A, to też była apteczka, dobra. Lecimy, lecimy. Samochód. Skoro jest samochód, to szybko go otwieramy. No wbijaj się, co ty? Pierdzielę, tam policja, ten jakiś taki.
Where? Anywhere, just lose the cops! Where did these guys keep coming from?
Dobra, ciśniemy stąd. Ciśniemy, jest blokada. Coś mówili F, jak wciśniesz, to po blokadzie, właśnie.
Tommy, look out!
Dobra, uda nam się uciec. Spokojna głowizna. Lecimy. Juhu. Proszę, idziemy teraz żebrać pod kościół. Nie, nie, dobra, nie tym razem. O, policjant na motocyklu. Ale jaja, widzicie na tej minimapie? Ciekawe, jak wyglądają w ogóle policyjne motocykle. A, no i dobra, już nas przestali <laughs> szukać.
Where now? Palermo Club. Sam's Club?
Jest git.
Hey, it's empty right now.
To mi pasuje.
But he don't know, can't hurt him. We're almost there, Tom.
No dobra.
We've almost done it.
It's still almost, Paulie. We'll only have done it once my heart stops trying to beat outside my chest.
O, i tu jest policja, proszę bardzo. Ale policja nic nam nie zrobi. Pomimo, że zabiliśmy tylu. Co on tak stopem mrugał jako kierunkowskazem, widzieliście to? <laughs> Ale jaja. Nie no dobra. Nie wiem, o co kaman, ale spoko. O, Poli, ale ty masz brudny swój swoją kapotę.
We did it! I can't believe we fucking did it! We're loaded! We're loaded!
Yeah.
For old time's sake.
Sure.
No dobra.
We gotta go. I'll see you tomorrow.
Coś czuję, że radość długo nie będzie trwała.
Unless I'm halfway to Hawaii. Oh, come on. I'm kidding. Hey, I couldn't have done this without you. I know that. Go home, celebrate with Sarah, come by my place in the morning, we'll split up the dough.
Yeah, okay. Good luck.
See you around, pal.
No i dobra. Jest kasa, jest impreza. Rozdział ukończony, praca po godzinach. Moi drodzy, no jak widzicie, ten odcinek jednak wyszedł nam bardzo króciutki. <laughs> Ale to się tak wyrównało, nie? Poprzedni był trochę dłuższy, ten jest krótszy, także jest sympatycznie. Ja wam bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, że gramy wspólnie i zapraszam was na kolejny, który ukaże się już jutro. A teraz, moi drodzy, jeżeli ten wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i piszcie w komentarzach, co sądzicie. A teraz, moi drodzy, żegnam się z wami. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, hej!